Coraz większa ilość mężczyzn decyduje się na przejęcie odpowiedzialności za antykoncepcję w swoich związkach. Jedną z najskuteczniejszych metod antykoncepcji jest zabieg wazektomii. Jest to szybka, prosta i bardzo skuteczna metoda. W naszej placówce wykonujemy zabieg wazektomii metodą kanadyjską. Zabieg wazektomii dedykowany jest dla dojrzałych mężczyzn zdecydowanych na zakończenie swojego procesu prokreacji. Dlaczego nasi pacjenci wybierają wazektomię jako metodę antykoncepcyjną? Jest to bezpieczna, szybka i trwała metoda antykoncepcyjna, którą oczywiście można odwrócić. Zabieg wazektomii metodą kanadyjską nie wpływa w żaden sposób na spadek libido, ani też na zaburzenia erekcji. Zostało również jednoznacznie udowodnione, że zabieg wazektomii nie ma najmniejszego wpływu na zwiększone ryzyko chorób nowotworowych gruczołu krokowego czy też jąder. Zabieg wazektomii metodą kanadyjską jest procedurą całkowicie bezbolesną. Zabieg wykonywany jest w znieczuleniu miejscowym. Procedura polega na obustronnym rozwarstwieniu skóry i wypreparowaniu nasieniowodów. Po przecięciu nasieniowodów zamykamy ich górne końce. Dolne końce pozostają końcami otwartymi. Dzięki temu plemniki produkowane w jądrze mogą swobodnie uchodzić do worka mosznowego. Zabieg wykonywany metodą kanadyjską pozwala na szybki i sprawny powrót do codziennych aktywności życiowych. Najczęściej jest to około 4 dni. Rekonwalescencja jest minimalna, a komfort życia pacjenta jest dla nas priorytetem. Częstym pytaniem wśród moich pacjentów jest pytanie, czy będę miał wytrysk po wykonanym zabiegu wazektomii. Tak, oczywiście. Po zabiegu wazektomii pacjenci mają wytrysk. Objętość ejakulatu zmniejsza się około 4 do 5%. Nasienie jest bardziej przejrzyste, bardziej wodniste, mniej mleczne i pozbawione plemników. Rozumiem, że decyzja o wykonaniu zabiegu wazektomii może budzić wiele wątpliwości oraz pytań. Dlatego też serdecznie zapraszam do placówki DUO MEDICA w Katowicach na konsultacje przedzabiegowe. Podczas konsultacji postaram się Państwu odpowiedzieć na wszelkie pytania oraz rozwiać wszelkie wątpliwości związane z samym zabiegiem. Omówimy sobie również cały plan zabiegu oraz zalecenia pozabiegowe. Jeśli szukają Państwo bezpiecznej, nowoczesnej i trwałej metody antykoncepcyjnej, to zabieg wazektomii wykonywany metodą kanadyjską jest właściwym wyborem.